Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek premiery wznowienia zdrapki krzyżówki za trzy złote. Yy, powiem Wam szczerze, że dzisiaj wieczorem po, po godzinie w prawie że osiemnastej dowiedziałam się, że jest premiera. Yy, a to dlatego, że myślę, że powinnam już powiedzieć, bo yy, już tyle czasu mnie nie ma, ani na tamtym kanale Moje Życie w Polsce, ani na tym. A mianowicie nie ma mnie dlatego, że pracuję. Poszłam do pracy i do pracy poszłam, jakiej to powiem Wam na kanale Moje Życie w Polsce w, w jakimś tam odcinku. Na razie nie będę mówiła, bo jeszcze jestem na takim etapie próbnym. Jak już będzie wszystko, że tak powiem, jasne i konkretne, to wtedy powiem, czy pracuję tam, czy nie pracuję. W każdym razie w zeszłym tygodniu w środę alarm, <laughs> trzeba było iść do pracy, bo po prostu sytuacja, w której, yy, która się zdarzyła w tej pracy, była yy, dosyć taka trudna i trzeba było po prostu pomóc. No i poszłam. I słuchajcie, jestem w pracy, zmęczona, <laughs> nie mam czasu na nic. Yy, Adaś jest zazdrosny, yy, mam katar, <laughs> także boli mnie gardło, ale yy, premiera musi być. Powiem Wam jeszcze tak, że ostatni odcinek jeszcze nie jest nagrany. Tutaj próbowałam troszkę poddrapać, żeby zrobić odcinek taki na szybko, ale padłam. Padłam, nie dałam rady. Nie, teraz też jest bardzo późna godzina, Adaś już śpi. Mąż jeszcze na tai chi poszedł, a ja, a ja nagrywam, wgrywam i się położę spać też, bo znowu jutro do pracy. Także, kochani, tak teraz wygląda u mnie rzeczywistość. Wiem, że trochę tajemniczo to wszystko, ale wiecie co, wolę nie wyskakiwać do przodu, dopóki nie będę widziała, że, że jest coś, co na pewno jest, a nie tylko taką, wiecie, we mgle. No i muszę wiedzieć, czy na pewno tego chcę. <laughs> Także yy, zaczynamy drapać. Powiem Wam tak, że kupiłam jeszcze dla siostry zdrapkę i jedną dla mamy, bo akurat ich odwiedzałam. No i siostra oczywiście wydrapała w dwóch zdrapkach zwrot, więc podejrzewam, że tutaj będą same pustaki. Na razie nic nie mam. Zostawiłam po pięć elementów i, i po prostu będziemy sobie drapać. Widzę, że tu światło mi odbija, ale to nic. Może troszkę go odsunę. Zobaczymy zaraz. No i mam nadzieję, że będzie lepiej widać. No i drapiemy naszą monetę. Może akurat coś będzie. Może jeszcze coś przegapiłam. Waluta. Fajna zdrapeczka, tylko to żółte mi się nie podoba. Nie widać. Nie widać jakoś tak, żeby było fajne. Znaczy w kamerze może widać, ale dla mnie jakoś, albo, albo po prostu jestem zmęczona i mi nie widać, ale wiecie. Tak, mamy pierwsze słowo Agata. Oj, przy k niepotrzebnie yy, zdrapałam, ale k nie powinno być. Także mamy na razie jedno słowo.
Literka O. Jest tylko jedna. Literka S. Więcej, a nie, tutaj mamy jeszcze. Także puls jest drugie słowo. No i czy będzie trzecie? Literka E. Zobaczymy. Tutaj nie ma. No i wydaje mi się, że nie ma, ale patrzymy na kontrolny Q, T i W. Także pierwszy pustaczek. Kolejna zdrapeczka. W. Tutaj chyba nie mam jeszcze ani jednego, że tak powiem, słowa. Wino. Tutaj mamy. Oczywiście cicho mówię, bo wiadomo, Adaś już śpi. Literka M. I ja nie chcę za głośno mówić. Ok, więcej nie ma. Literka S. Tutaj ty. Tak, mamy pierwsze słowo Tytus. No i to by było chyba na tyle. Jeszcze dwie literki. Literka E. E. Mamy drugie słowo efekt. No i co? Będzie trzecie czy nie? Literka Z. Chyba nie będzie. <laughs> No mówię, siostra wszystko zabrała. <laughs> Także pustaczek. Nie oglądam ani jednej e, premiery. E, I nie obiecuję, że obejrzę, ale może w weekend, bo weekendy mam wolne, to sobie nadrobię niektóre odcinki, bo też wszystkiego się nie da, ale po prostu będę robić domowe rzeczy i to będzie leciało w tle. Także tak może być. Literka G. No i na pewno będzie konkurs, bo tak jak mówię, będę jeszcze tutaj nagrywała, już nie dzisiaj, ale weekend, yy, te krzyżóweczki. I na pewno będzie konkurs, tak jak obiecałam. Może nie będzie skomplikowanej, bo nie mam na to czasu, ale na pewno będzie. No i zobaczcie, kolejny pustak. No, pustaki. I kolejna zdrapeczka. Sprawdzimy ostro, bo coś nam poszła. Literka I. I, I, tutaj I, tutaj I i tutaj I. Literka R. Mamy litr. Tutaj R, tutaj R, tutaj R, tutaj R. O, nie było, także tutaj się zdrapało, ale to nie było O. Literka B. Bar. No i to było na tyle. Literka U. Tutaj mamy U i to by było na tyle. No i ostatnia literka Z. Tutaj mamy Z, tutaj mamy Z.
I to by było na tyle. R I. Tak lubię te krzyżówki, ale one mnie nie lubią. Trudno się mówi. <laughs> Kolejna zdrapeczka, też nic tutaj nie mamy. Literka J. Nie widzę. Literka R. Tutaj mamy R. Tutaj, tutaj R. Tutaj R, tutaj R. Literka B. B M W. Mamy pierwsze słowo. Tutaj B, tutaj B. Więcej nie ma. Literka O. Osa. Tutaj, tutaj, tutaj. Więcej nie ma. I ostatnia literka I. Mit. I tutaj I, i tutaj I, ale nic nam to nie dało. No, same pustaki, kochani. Ostatnia zdrapka. Czy będzie coś, czy nie? No, mówię wam, Ksenia wszystko zabrała. <laughs> Ale dobrze, niech ma. Literka W. Ewa. Więcej nie ma. Literka K. K. Sok. Sekta. No i dalej nie ma nic. Literka H. H. Echo. Mamy pierwsze słowo echo. Czy jeszcze coś jest? Nie ma. Literka A. Mamy drugie słowo zima. Mamy trzecie słowo Ewa. No jednak coś tam i Ksenia dla mnie zostawiła, także <laughs> jest ok. Nie będzie na samo zero. I ostatnia literka. Chyba że jeszcze coś tam przegapiłam, ale wątpię. I zobaczymy kontrolny. No, chyba jest trzy złote, także no nie ma pustaków, ale zobaczcie. Fajne, bo widziałam chyba tylko u Gabi testuje mm, przez chwilkę. Yy, I Gabi testuje miała w koniczynki, a ja mam w serduszka. No ale widzicie, o, takie coś. Jedno trzy złote, a tutaj same, same pustaki, no, sześć zdrapek i pięć pustych. Także, no niestety. Ale dobre i to, cieszę się z tego. Yy, tak jak mówię, no teraz mam inne <laughs> sprawy na głowie, że tak powiem, ale myślę, że zdrapki będą na moim kanale. Gorzej będzie z vlogami, bo teraz muszę się zastanowić, jak nagrywać, gdzie nagrywać i po prostu mieć na to czas, bo normalnie nie mam na to czasu, ale będę się starać, a mam zaległości, bo mam jeszcze Oriflame, Denko i w ogóle Q and A, które jeszcze jest nieodpowiedziane na wszystkie pytania. No i bardzo bym chciała odpowiedzieć, bo bardzo mi miło, że zadaliście, a nie wszystkim odpowiedziała. Odpowiedziałam, więc jeszcze troszkę przede mną czeka, ale mam nadzieję, że macie anielską cierpliwość i poczekacie. I, i tyle. Bardzo Wam dziękuję, kochani. Buziaczki, papa, dobranoc. Albo miłego dnia, zależy kto kiedy ogląda. Pa, pa.